A mój mąż może mieć cycki?
Hej, witajcie moi drodzy z tej strony Kina. Czemu ja łażę w samej bieliźnie?
No, powiedziałaś akurat w momencie, kiedy ja swojego przyszłego męża rozbieram.
Przyszło do nas dziecko. W momencie, kiedy my z Magdą...
I do łóżka nasze dziecko ciągnie. Ty weź go pogoń. Albo nie, lepiej, zjedz go.
Ty sobie go zjedz, ja przed chwilą jadłam śniadanie.
Ja też.
Dzisiaj jest niedziela, wiem co zrobimy w niedzielę. Tylko musisz do tego...
Idziemy do kościoła?
Co kurwa? Co kurwa?
Przecież nic nie
Ja chyba jeszcze śpię albo nie usłyszałam tego, co właśnie usłyszałam. Czy usłyszałam coś, czego ona nie powiedziała?
Ja nic nie mówiłam.
No i zostajemy przy tej wersji. Idź robić tort. Co robi moja simka? A sprząta.
To chyba nie twoja simka, wiesz?
Chyba naprawdę idziemy do tego kościoła, bo mnie kurwa opętało. A nie, już idzie grać w gry, już idzie grać w gry.
Okej. To ja to nie...
Kurwa się zmartwiłam. Obchodzący urodziny powinien mieć tort. No shit!
Serio?
Czy no... Ja pierdolę. Nie, bo najważniejsze to mieć dobry strój na imprezę. To mi wlazło do tego. A to jest moja córka!
Grunt to poznałeś własną rodzinę, nie? Po latach.
<laughs> No, wiadomo. Wizu naprawdę? Wizu poszedł i gada z misiami.
Hmm? Co mu bronisz? No lubi chłopak misie.
Siedziałam na kiblu i dokonałam swojego trzeciego przełomu naukowego.
Ty jesteś adoptowana.
<laughs> Właśnie miałam mówić.
Rozumiem, że ty może najładniejsza nie jesteś.
Może masz grzyba na głowie.
Ale masz też biurko w swoim pokoju.
Ale ona pilnuje tych talerzy, żeby nie ukradli. Nie słyszałeś, że adoptowane dzieci, jak i wszyscy goście wychodzą, to liczą łyżeczki, czy nie ukradli?
Gorzej jak ona żebrze. To może ona żebra i tam liczy, że ktoś jej wrzuci pieniążka na talerz.
Tak. Nie, rzuć jedzonko, rzuć jedzonko.
Jezu. <laughs>
A Kuba poszedł ćwiczyć.
Miałem rzucić właśnie żartem, że już nie jesteś w Afryce, ale chyba nie wypada.
Chyba lepiej nie. No.